Najadam się życiem. Jest to sztuka. Duża sztuka. Sztuka to znaczy potrzebujesz się tego nauczyć. Ja kiedyś absolutnie nie umiałam. Teraz umiem, nauczyłam się i na tyle się nauczyłam, że mogę uczyć innych. Najadam się życiem to kurs online. 14 dni intensywnej pracy, ale naprawdę warto. Warto uświadomić sobie, czym jest obfitość, uświadomić sobie, że naprawdę to jest stan wewnętrzny, ale też niezwykle istotna rzecz, higiena, zadbanie o codzienność i świadomość obfitości w najadaniu się życiem na co dzień. Umiesz na małych rzeczach, będziesz umiał na dużych rzeczach. Kurs 6-19 lipca, kurs online. Zapraszam serdecznie. Kiedyś nie umiałam, teraz umiem na tyle, że mogę uczyć.